Witajcie moi drodzy kolejnego dnia. Widzę, że YouTube teraz pozwolił robić trzyminutowe shorty, więc trzeba to wykorzystać na komunikację z wami. Zacząłem wam trochę wystawiać takie krótkie filmiki z miasta. Eee, powiem wam, że zaczyna mnie to miasto mocno męczyć. Te, te korki, te, ten trafik, te spaliny, te huczące motocykle, które w ogóle nie mają tłumików. Eee, I tak całą dobę, bo miasto w ogóle nie śpi. Więc e, naprawdę zaczyna mnie to już męczyć. To by nie był za dobry pomysł, żeby zostać tutaj dwa tygodnie. Może tydzień to jest ok, ale dwa tygodnie to już jest e, przesada. E, mogłem jechać na Labuan Bajo, tam gdzie, tam gdzie te są smoki Komodo, nie, smoki warany, te duże jaszczurki. Ale było takie ryzyko, że mógłbym nie zdążyć do Dżakarty z powrotem e, przed wylotem do Bangkoku. Bo wtedy jak ja zamawiałem te bilety, to było, e, to właśnie wybuchł ten wulkan i przez pył wulkaniczny zaczęli, zosta-, za-, zaczęli odwo-, odwoływać loty, więc e, było spore ryzyko, nie wiadomo jak to długo trwało i w ogóle nie wiem jak to jest teraz, bo nie, nie wnikałem w to, bo już nie ma takiej potrzeby. Mało co nagrywam, a, nagrałem tam coś, kilka miejsc, ale wszystko tu wygląda tak samo. Jak nie taki shopping center, to inny shopping center, inne centrum handlowe, więc a, nie będę wam pokazywać tych centrów handlowych. To co tam najważniejsze rzeczy, to wam pokazałem ostatnio, to już są filmy, sobie możecie zobaczyć, ale no tam byliśmy, byliśmy z Marcinem w mieście, to tam coś trochę nagrałem wam pokazać, jak wygląda inny mall niż tylko taki ekskluzywny jak ten, w którym teraz jestem. Więc jeżeli chodzi o podróże, to trochę słabo tym razem. E, mogłem zrobić właśnie coś takiego jak ostatnio, żeby wyjechać na tydzień, wrócić, bo znowu wyjechać, to było całkiem spoko, pomimo tego, że była gonitwa na Bali, ale to było dużo bardziej atrakcyjne, nawet dla mnie samego, już nawet nie mówię dla, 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 po to, żeby wstawić na YouTube'a, dla mnie samego było dużo, było bardzo atrakcyjne. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Kupiłem sobie obiektyw do foto, będziemy, będziemy więcej tutaj robić fotografii w mieście, bo do fotografii jest co, jest co naprawdę robić. Mają fajną tą architekturę, e, taki obiektyw z zoomem do dwustu milimetrów, więc, e, więc powinny być fajne, powinny być fajne zdjęcia. Wybierzemy się, zrobimy takiego, zrobię takiego vloga właśnie z wycieczki fotograficznej. Jutro już lecimy do Bangkoku. Więc do zobaczenia z Bangkoku. Trzymajcie się, pozdro.